Bardzo często nie rozpoznają tego, że na przykład najtrudniejsza dla nich relacja, jak na przykład tutaj damy taki przykład matka, która jest ciągle kontrolująca, mimo tego, że ty masz już 50 lat. Ona nadal jest wymagająca, nadal stosująca szantaż emocjonalny, wykorzystująca na przykład inne dzieci, twoje siostry, braci, tylko do tego, żeby cię do czegoś zmusić. Żebyś zmusić cię do tego, żebyś na przykład przyjechała z wizytą, choć ty nie masz na to ochoty lub nie masz już po prostu urlopu. Lub chce, żebyś kupiła jej coś, jakieś kosmetyki, witaminy, bo uważa, że tam, gdzie mieszkasz, są najlepsze. Ale nigdy ta matka nie pyta cię, ile one kosztują. Nigdy nie przyjmuje do wiadomości, że urlop czy święta ty na przykład chcesz spędzić inaczej. Chcesz być tylko w gronie swojej najbliższej rodziny.